Odpalamy maszynę. Włączamy oświetlenie, idziemy standardowo na podnośnik kubełkowy. Raz, dwa. To są główne, no tam lampa boczna to akurat nikomu mocno niepotrzebna, ale też jakiegoś leda albo jeszcze się odezwę. Więc w ten sposób, a w sumie no, w sumie to tylko oświetlenie robocze włączymy, bo tam żarówek nie mam. Idziemy na górę. Więc co? W ten sposób wygląda nasz bizon. Na tym oświetleniu, na standardowych takich zwykłych e, halogenach z kabiny e, szyszki. Dobra, lecimy z zakończeniem. Także mamy światła założone i mamy tak na headerek i do przodu. No a tak z góry. Siemaneczko, witam w kolejnym vlogasie. Dzisiejszy vlogas jest nagrywany piątego sierpnia. Jesteśmy w trakcie, powiedzmy, przygotowań do żniw, bo do tych żniw to jest w ogóle jakaś e, po prostu masakra. Widzicie, co się dzieje, znowu leje. Ostatni poniedziałek spadło chyba z siedemdziesiąt litrów, dziś już mamy dychę. Tutaj mamy porozbierane przystawki, ale to jest niepowodzenie i będziemy chyba przyspawywać koło żeliwne i przeżegnamy. No i w związku z tym, że taka pogoda jest jaka jest, no to będę się dzisiaj w dalszej, że tak powiem, części dnia, bo już nie mogę na tą robotę, że tak powiem, patrzeć. Na spawanie ogólnie ciężko się patrzy, nie? Bez maski. No ale będziemy mieli teraz kolejną jakby dawkę czegoś, na co nie można patrzeć jakby gołym okiem, bo będziemy montowali oświetlenie do bizona, bo to jest takie nie do końca do bizona, bo to będzie do bizona i do koparki tak poniekąd, bo już jest takie okablowanie tutaj ogarnięte. I teraz e, będę wam prezentował te sprzęty, bo to jest ciekawe, to jest polska firma. E, producentem jest O E Industry. E, no chyba w naszej branży rolniczej troszeczkę ja o tym wcześniej nie słyszałem, a produkty są naprawdę fajne. E, pro-, producent O E Industry, linia Next Off, do pracy w najcięższych warunkach. W ogóle zaraz zobaczycie te lampy, to one głowę urywają, w ogóle masywność, zaraz wam z suwmiarką to pokażę. Dystrybutorem tych lamp jest K L P Automotive. Wczoraj patrzyłem, to możecie nawet na Allegro znaleźć ich produkty. Myślę, że naprawdę jeżeli chodzi o wydajność tych lamp i o, o, o ilość lumenów, jak na po-, polska firma, naprawdę godny temat e, polecenia, ale no będziemy to zaraz testować i będziemy to montować na Bizonie, bo wejściówkę do filmu już mamy nagraną, więc no co, bierzemy się za montaż, bierzemy się za prezentację tego wszystkiego, co tu dużo mówić. Sam e, W tym, w tej firmie K L P Automotive możecie kupić nie tylko jakby tego producenta, natomiast no, to jest ciekawe, bo to jest polski producent, więc, więc no, jak najbardziej miło, miło się takie produkty poleca. Natomiast o co chodzi? Oni robią do offroadu też dużo i do maszyn budowlanych. I my właśnie tutaj będziemy mieli też do maszyn budowlanych, bo to właśnie bardziej też z myślą o koparce. To jest ta duża lampa, bo tylko cztery do Bizona. Zakręciłem się, miałem jeszcze jedną ogarnąć sobie do Bizona do, e, do tego. Zobaczcie, jak ta lampa wygląda. E, tutaj macie, to jest zmierzone, trzy tysiące czterysta lumenów, także no Bizonek powiedzmy, że odzyska trochę, może nie, że nowe życie, ale, ale, ale ogarnie tutaj. Zaraz to wymiarujemy. Czemu zawsze dzwonią telefony w momencie, w którym e, się nagrywa filmy? No, chłopaki siedzą w binie <laughs> i muszą jakoś, kurczę, wychodzić. Mnie musieli za każdym razem, więc trzeba im podawać materiały. E, słuchajcie, e, to jest właśnie ta linia przeznaczona do koparek. Ja mam tą mniejszą lampę, bo prosiłem o to, żeby była lampa, którą e, można założyć spokojnie do Bizona, żeby instalacja ogarnęła to. Tu wszystko na imbusy, tutaj dziesiątka, tak wygląda przynajmniej na dziesiątkę. Śruba, także potężnie w ogóle to wygląda, ale zaraz, wiecie, film tego jakby nie odda, pewno, ale ja wam powiem, ile to ma. Prawie cztery, no cztery milimetry. Z czwórki blachy <laughs> jest spornik zrobiony, to jest w ogóle jakaś potęga. E, przyłącze tej lampy jest na Deutschu standardowo i mam właśnie drugie kable, e, te deutschowe tak samo, że generalnie po sezonie jest plan na to, żeby to do koparki przełożyć. Co nie? Więc, a wy pewno teraz nie będziecie widzieć, bo ja tutaj ten. Więc zaraz sobie też zmierzymy. E, zaraz sobie zmierzymy. I tutaj mamy też katalog zaraz tego, tej firmy, tego O E Industry. Oni mają takie produkcje, ja z tego co tak e, się dowiedziałem, do autobusów, też takie mało seryjne, ale też do, tam widziałem do samochodów terenowych, jeżeli się nie mylę, to też do G-klasy produkują, a tu mamy właśnie ten produkt, ten Next Off, czyli ta linia też do, do naj, naj, jakby tam ciężkich zastosowań. Zobaczcie, jak to mega wygląda i to ma, proszę ja ciebie, czterdzieści osiem watów na tylko, czekaj, to jest ten duży, a ten mały ma czterdzieści osiem, ten mały ma czterdzieści osiem, a ten duży ma Ma czterdzieści watów i trzy tysiące czterysta lumenów, nie? No zobaczcie, jak te lampy wyglądają, więc e, to są wiązki światła szerokie, czyli flodowe, no i to będzie się działo od tego roku w Bizonie i docelowo miałoby być też, jeżeli zdążę czasowo, przerzucane do koparki, także tu mamy jeszcze dodatkowe cztery, cztery T. Pokażę mniej więcej, jak to wygląda, bo tutaj macie tą taką matrycę, jeżeli to można nazwać matrycą, tam L E D Matrix, z tego co tutaj widzę. I tak na szybko wam pokażę, jak ten katalog wygląda. Oni mają oświetlenie takie do wózków widłowych, do właśnie takich ciężkich maszyn, koguty, no generalnie wszystko mają. Jakieś takie kombinowane lampy, także jakbyście chcieli ogólnie, jeżeli ktoś z was by chciał sobie budować jakieś, wiesz, produkować maszyny rolnicze, nie, albo takie rzeczy, to możecie się do nich odezwać i wam zrobią na pewno lampy, e, takie, wiesz, e, no o, widzisz, tutaj jakiś autobus, coś takiego, w ogóle kosmos. E, możecie sobie przejrzeć ten, w ogóle sama, sam ten design tych lamp to jest trochę kosmos, nie? Zobaczcie, jak to kurde wygląda. E, może film tego nie odda na, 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 na soczewce, ale no mega. Ta lampa jest taka masywna, że jakby się rzucił, to byś kurczę głowę by komuś urwało. Także mm, tutaj na szybko wam pokażę, bo tutaj jest ciekawe. Sorry, mi się katalog w ogóle. Ekspert katalog. E, bo to są takie ciekawe rzeczy, tak, do jakichś kamperów, takie oświetlenie kabinowe, oświetlenie takie, e, no, lampy błyskowe, tutaj do wózków widłowych, takie liniówki, do opryskiwaczy też mają fajne. Będę musiał tutaj się też zaznajomić z tym katalogiem bardziej, bo ja mam diody, zobaczcie tą lampę, pięćset osiemdziesiąt watów, więc jak tutaj rozmawialiśmy z przedstawicielem właśnie z tego K L P Automotive, bo oni są dystrybutorem, czyli o lampy odzywacie się do K L P, tutaj macie do opryskiwacza, mega to wygląda, tylko dziesięciowatowa spotówka, ale spotówka, nie? To ten, no to mówię takie, weź, daj te lampy, żeby do tego bizona, żeby się instalacja nie popaliła. Patrz, sto trzydzieści sześć watów, jedna, czternaście tysięcy sto czterdzieści dwa lumeny. Jak ja zobaczyłem ten, wiesz, ogólnie katalog sobie przejrzałem, to byłem w szoku, nie? No tutaj taka standardowa, no to trzydzieści dwa, sześć tysięcy kelwinów, trzy tysiące sto trzydzieści dwa lumeny i to jest pomierzone. I to jest pomierzone. I my tutaj właśnie mamy o, z, z tych tematów, ciekawe, czy to będzie to opisane, że to te matrixy są, nie? L E D Matrix, no, no tutaj po angielsku, no to my nie będziemy tego czytać, bo wiesz, jak jest. I tu mamy właśnie te, te linie Next Offy, sześć tysięcy kelwinów. No to zobacz, teraz tak.
pięćdziesiąt osiem, my mamy czterdzieści osiem, on ma cztery tysiące sto siedemdziesiąt dziewięć lumenów na czterdziestu ośmiu watach. Więc e, jeżeli ktoś by był zainteresowany, to sobie przejrzyjcie. Naprawdę mega fajnie to wygląda. cztery tysiące sto siedemdziesiąt dziewięć lumenów i czterdzieści osiem watów, a tamta druga ma czterdzieści watów e, i trzy tysiące i trzy tysiące czterysta lumenów. No to jak czterdzieści watów na dwanaście voltów, a ma trzynaście, to jakieś tam trzy ampery powinna brać ta. Wolty. Ciekawe, ile te lampy biorą. E, wolty, miliwolty, ampery, stały prąd. dwieście dwadzieścia amperów. Pokaż, kotku, co masz w środku. O, jak najbardziej by się tu zgadzało. Powinna brać na dwunastu woltach około trzech amper. Mamy jedenaście i dwa wolta, trzy ampery, czyli jak najbardziej e, to, co, to, co powinno być. A w przypadku, e, a w przypadku nie, nie to, co wiecie, jakie lampy były testowane kiedyś, takie z popularnych aukcji, no to tam się nic nie zgadza absolutnie. Dobra, jak widzicie, lampy, te, które będą patrzeć w header, montuję w ten sposób, dlatego że te lampy są na złączu Deutsch, czy jak to tam e, zwać, i one nie mogą pójść w miejsce oryginalnych lamp, ze względu na to, że wtyczka będzie nam przeszkadzała w odpowiednim umiejscowieniu tego reflektora, bo tylko dotąd będziemy mogli go skierować. A my go chcemy skierować dalej w header lub będziemy chcieli go skierować dalej w header, więc bezpieczniej będzie umieszczenie go w ten sposób i wtedy mamy pełen zakres ruchu umieszczenia, żeby nie dawał nam po szybie, a żebyśmy mogli go skierować tak, lub lekko tak, lub lekko tak, lub lekko tak. Urwać to się nic nie urwie, a kabelek puścimy w miejscu oryginalnego mocowania. Jeżeli chodzi o sam test tych lamp, no to tutaj producent twierdza, że one są właśnie heavy duty do maszyn, gdzie są największe drgania, więc jak my je potestujemy w Bizonie, że one są po prostu przystosowane do największych drgań, czyli takie maszyny rolnicze, koparki, maszyny budowlane. No to jak my to na Bizonie będziemy testowali, no to chyba nikt nie zarzuci, że tu drgań nie ma, nie? Bo tutaj są takie drgania. Jeżeli chodzi o taką klasę wodoodporności czy coś, no to no jakby no nie powielajmy tematów, bo to żeby już nie było za nudno na tym jakby kanale. Młotka. Okej. Okay. Producent stwierdza, że to jest producent stwierdza, że to jest lampa heavy duty. Ja to z duty to duty free najbardziej kojarzę. Duty free.